Warszawa nie radzi sobie z epidemią? Z najnowszych doniesień wynika, że sytuacja w stolicy naszego kraju jest dramatyczna. Ludzie są wywożeni w karetkach za miasto. Warszawa na ulicach, w komunikacji miejskiej, w lokalach gastronomicznych i miejscach rozrywki gromadzi prawdziwe tłumy. Nic więc dziwnego, że tam o zarażenie koronawirusem nie trudno. Przypominamy, że ostatniej doby wyłącznie w województwie mazowieckim potwierdzono pięćset dziewięćdziesiąt osiem nowych przypadków. Teraz do mediów dotarły wyjątkowo niepokojące informacje w sprawie obecnej, jak się okazuje fatalnej, sytuacji w stolicy. Warszawa, ludzie są wywożeni w karetkach za miasto. W rozmowie z Wirtualną Polską pierwszy zastępca prezydenta M S T Warszawy, Paweł Rabiej, ujawnił, że sytuacja tam jest dramatyczna. W szpitalach zakaźnych brakuje łóżek dla pacjentów. Dyrektorzy szpitali zakaźnych drugiego stopnia twierdzą, że łóżka covidowe w Warszawie są zajęte, przyznał w rozmowie z W P wiceszef stolicy Paweł Rabiej. Niestety, to dopiero początek fatalnych informacji. Okazuje się, że ze względu na brak miejsc dla nowych pacjentów ci, u których potwierdzono zarażenie koronawirusem i wymagają hospitalizacji, są wywożeni karetkami poza miasto. Wcześniej jednak trzeba dzwonić do innych placówek i upewnić się, czy tam miejsce aby na pewno się znajdzie. Informacje są rozbieżne, trzeba obdzwaniać poszczególne szpitale, żeby zyskać jakiś obraz. Staram się to robić, żeby wiedzieć, w jakim momencie jesteśmy. Pacjenci są wożeni poza Warszawę tam, gdzie te miejsca są, dodał. Rabiej przyznał, że obecna sytuacja wymaga tego, by kolejne szpitale zostały przekształcone w zakaźne, bowiem nie może dojść do sytuacji, gdy pacjent nie otrzyma pomocy lekarskiej.
Wiceszef Warszawy podkreśla, że brak łóżek w placówkach jest niedopuszczalny. Na ten moment potrzebnych jest kolejnych trzysta do trzystu pięćdziesięciu miejsc, a stworzonych zostało zaledwie dwieście trzydzieści. dwa. trzy. W tej chwili trzeba odważnych, pilnych decyzji do wdrożenia, żeby kolejne szpitale zostały przekształcone w covidowe. Nie może być tak, że pacjenci z objawami nie mogą trafić na leczenie. Niestety, czasem te objawy są z powikłaniami, a najlepiej się to leczy w szpitalach. Ich nie może zabraknąć, mówił w rozmowie z Wirtualną Polska Paweł Rabiej. Źródło: Wirtualna Polska.